Dzień dobry, witam wszystkich Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej liderów partii KORWiN. Na dzisiejszej konferencji na temat nowego obciążenia polskich przedsiębiorców wypowie się pan Przemysław Wipler oraz pan Konrad Berkowicz. I właśnie panu Konradowi Berkowiczowi chciałbym oddać głos.
Szanowni Państwo, nowa propozycja podatkowa to nowe obciążenie podatkowe dla przedsiębiorców i kolejne komplikowanie prawa podatkowego. Ja jestem w kontakcie z małymi, drobnymi, średnimi przedsiębiorcami z Krakowa, którzy dzisiaj są na proteście przeciwko tej ustawie pod Sejmem, ale zamierzamy też sprotestować w Krakowie. To są ludzie, którzy prowadzą między innymi punkty sprzedażowe, które mają obrót około 200 tysięcy złotych i ta ustawa z założenia nie miała uderzać w drobnych, małych i średnich przedsiębiorców, ale to są franczyzobiorcy, w związku z czym ich obrót jest liczony całościowo jako całej sieci, w związku z czym będą obłożeni podatkiem co najmniej 1,3% w dni powszednie i 1,9% w weekendy, co powoduje dodatkową komplikację, dlatego że trzeba będzie skomplikować księgowość ze względu na rozróżnienie różnych dni, dwa zupełnie osobne rozliczenia. I co więcej, ci przedsiębiorcy będą zmuszeni obliczać podstawę podatkową każdego miesiąca. Krótko mówiąc, to jest nowe obciążenie, kolejna komplikacja prawa i to jest dowód na to, co mówimy, że jeżeli rząd chce coś komuś dać, to najpierw musi zabrać. Jak widać, żeby zrealizować program 500+, czyli rozdać ludziom pieniądze, trzeba najpierw tym ludziom wziąć pieniądze, trzeba znaleźć środki, znajduje się ich w kieszeniach polskich przedsiębiorców, a w konsekwencji polskich konsumentów. My się temu sprzeciwiamy, jesteśmy za jak najniższymi podatkami, tak żeby ludzie mieli jak najwięcej pieniędzy w portfelach, bo uważamy, że to oni najlepiej zarządzają swoimi pieniędzmi.
Szanowni Państwo, w poprzedniej kadencji bardzo zły rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u 13 razy podnosił podatki, 13 razy podnosił daniny publiczne, składki, podatki. Praktycznie wszystkie podatki były podnoszone. Pomimo tego wpływy podatkowe nie rosły. Jako poseł opozycji zawsze głosowałem w poprzednim parlamencie przeciw nowym podatkom bądź podwyżkom podatków, a nowy rząd, nowy Sejm Prawa i Sprawiedliwości zdominowany przez Prawo i Sprawiedliwość, to Sejm, który nie ma jeszcze 100 dni, to Sejm, który nie działa jeszcze przez 100 dni, a już mamy 3 nowe podatki, 3 podwyżki podatków.
Najpierw wprowadzono nowy podatek 70%, który miał dotknąć menadżerów w spółkach Skarbu Państwa powołanych przez Platformę, a nie dotknął nikogo, bo obejmował tylko umowy o pracę, a wszyscy ci ludzie w oparciu o kontrakty menadżerskie pracowali. W kilka dni wprowadzono nowy podatek, który nikogo nie objął, nie dał żadnych pieniędzy dla budżetu, tylko skomplikował prawo i po paru tygodniach już samo Prawo i Sprawiedliwość tą ustawę nowelizowało, bo ona między innymi skomplikowała uniemożliwiła restrukturyzację górnictwa. Później wprowadzono podatek bankowy, mówiąc, że on ma uderzyć w banki, a nie w konsumentów, klientów banków. Skończyło się tym, że pan prezes Jagiełło, prezes największego polskiego banku PKO BP, banku kontrolowanego przez Skarb Państwa, tłumaczył się, dlaczego podniósł opłaty w banku i dlaczego inne banki podnosiły opłaty. Ano dlatego, bo ten podatek zawsze koniec końców zapłacą klienci banków. Teraz mamy podatek od handlu detalicznego. Wielu Polaków ma poczucie, przeświadczenie, że duże koncerny, również hipermarkety, sklepy wielkopowierzchniowe nie płacą w Polsce podatków, płacą bardzo niskie podatki symboliczne, uciekają z podatkami za granicę i mają rację. Ale sytuacja, rozwiązanie, które zaproponował rząd, nie jest żadnym rozwiązaniem. Jest właśnie uderzeniem w takie firmy, w takie sklepy, które przetrwały komunę, które przetrwały ostatnich 20 kilka lat, przetrwały czas kryzysu po 2008 roku, a mogą zostać zniszczone nowym podatkiem. Spółdzielcy ze sklepów z połem protestują, bo mówią, że ten podatek obrotowy zniszczy sklepy z połem, te, które przetrwały transformację ostatnich 25 lat, upadną, bo nie generują dochodów pozwalających na zapłacenie tego podatku. Ludzie, którym obiecuje się teraz 500 zł na każde dziecko, zapłacą jeszcze więcej nowych podatków. Przykład, mam przyjaciela, którego ojciec, czyli dziadek jego dzieci, prowadzi mały sklep franszyzowy w centrum handlowym. To jest mały, naprawdę niewielkich obrotach sklep i on sobie już wyliczył, że zapłaci 1200 złotych nowego podatku miesięcznie. W sytuacji, gdy ten mój kolega ma dwójkę dzieci, dostanie 500 złotych na jedno dziecko, a jego dziadek zamiast pomóc w wychowaniu wnuków zapłaci 1200 złotych nowego podatku. Są absurdy, przeciw którym protestujemy i będziemy protestowali i będziemy w całym kraju, również w Krakowie, pikietowali pod biurami tych posłów, którzy zagłosują za tymi nowymi podatkami. Bo gdy wprowadzano nowe podatki w poprzedniej kadencji, gdy zabierano nasze pieniądze z OFE, zabrakło konkretnych protestów pod biurami poselskimi tych posłów, którzy głosowali za tymi projektami, tych senatorów, którzy głosowali za tymi projektami i teraz tych protestów nie zabraknie. To jest konkretna sprawa, bo w Polsce nie jest zagrożona demokracja, ale nasze portfele przez nowe podatki Prawa i Sprawiedliwości.
Czy mają Państwo jakieś pytania?
Nie widzę pytań, więc dziękuję i zapraszam na następną konferencję.
A kiedy ewentualnie jakaś pikieta w Krakowie?
Zaraz po uchwaleniu podatku od handlu detalicznego, zaraz po tym jak posłowie zagłosują za przyjęciem takiej ustawy w konkretnej treści, konkretnym brzmieniu, zostanie w całym kraju, nie tylko w Krakowie, będziemy pod biurami tych posłów, którzy to zrobią i tych senatorów, którzy to zrobią, protestować. Kraków dał Polsce prezydenta. Myślę, że w Krakowianie powinni w sposób szczególny również panu prezydentowi, jeżeli podpisze tą wrogą handlowi, polskiemu handlowi ustawę, dać znać, że nie są z tego zadowoleni.
Oczywiście cel będzie taki, żeby się Sejm wycofał.
Chcemy, żeby ta ustawa została zmodyfikowana, żeby nie uderzała w polskich handlowców, a właściwie nie można tego zrobić w inny sposób niż wycofać się z jej uchwalenia.
Może teraz te protesty powinny być bardziej, a nie.
Ale to posłowie, spodziewając się naszych protestów, mam nadzieję, się zreflektują i nie zagłosują po prostu za tą ustawą, żeby nie mieć tych protestów pod biurami poselskimi.
Sam rząd jest coraz większy, coraz bardziej podzielone zdanie w samym rządzie, coraz głębsze jest przeświadczenie, że coś jest nie tak z tą ustawą. Tak naprawdę prace nad tą ustawą mogą być powodem do odwołania ministra finansów. To jest bardzo prawdopodobne, bo ta skala, można powiedzieć, no w całym kraju są klepsydry wieszane w sklepach, że polski handel umarł dnia tego i tego, i to jest dzień uchwalenia tej ustawy.
W takim razie dziękuję Państwu i zapraszam na nasze przyszłe konferencje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.